Wow. Ale chata. Fajna chata.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
To jest chata Justina Biebera?
Już pięć miesiąc.
Mantrox, dzięki za piąty miesiąc subika.
Sezon trzeci się zamyka,
za to czwarty się otwiera.
Cała ekipa leci za ocean.
To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę.
Poczekajcie, dzięki Flashback za subika.
Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy.
Dzięki Nogel.
Na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy. Pora się
Dzięki Kolmi Daniel.
Życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie.
Jest zajebiście. Patec wodzi rej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Tro, trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną robimy stół, tak jak Cristiano. Wracam do gry, kiedy czuję lato. Wybiegam na basen, tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato. Wypijmy za to. Nowy sezon, czas zacząć. Nowy sezon, czas zacząć. Raz, dwa, trzy.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Dzięki Lupix Aradagi za dwudziesty siódmy miesiąc suba.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, nie. Życie to tylko chwila, zobacz jak szybko mija. Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z płacem, czas na wakacje. To to jedyne, czego pragnę, bo resztę mam, mogę ci przysiąc.
Ej!
Marzenia to ósma.
Niedawno skończyłem walkę, wróciłem z płacem, czas na wakacje. To to
Tu wygląda, jakby był wyższy od nich wszystkich. Widzicie to?
To jedyne, czego pragnę. Poresztę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc. Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ej, widzicie, weszłam jak jest jedna łapka do góry. S? Pierwsza!
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać. Oddech chcę tylko złapać, domu został mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro. Najlepszy rok mego życia, więc jedyne o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie. Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę,
Nieważne gdzie,
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Oni się mieli układać w jakiś napis? Czy nie? Nie? To dobrze, bo im nie wyszło. <laughs> Siema, wypowiedziałaś się na te piosenki Gabi Foxa Milczę? Nie. Foxia, dzięki za sto bicików.